W dzisiejszym poradniku zajmiemy się regulatorem temperatury. Jego wymiana jest stosunkowo prosta, ale powinna przeprowadzać ją osoba z uprawnieniami elektrycznymi. Będziemy potrzebowali dwóch śrubokrętów, małego płaskiego oraz krzyżakowego. Przed przystąpieniem do wymiany regulatora wyłączamy urządzenie wyłącznikiem głównym. Następnie wyłączamy urządzenie z sieci. Otwieramy kratkę zabezpieczającą. Płaskim, małym śrubokrętem delikatnie podważamy ramkę obudowy. Następnie śrubokrętem krzyżakowym odkręcamy wkręty o kilka obrotów. Delikatnie wyjmujemy sterownik. Przed wymianą warto wykonać zdjęcie, które ułatwi nam wpięcie kostek w odpowiedniej kolejności. Wypinamy kostki. Następnie w nowym regulatorze wpinamy kostki we właściwej kolejności. Zwróćmy uwagę, aby odpowiednio się zatrzasnęły. Wkładamy go w otwór montażowy i ponownie z wyczuciem dokręcamy. Zakładamy ramkę zabezpieczającą. Urządzenie włączamy do sieci i ponownie uruchamiamy włącznikiem głównym.